Tak, tu jesteśmy. No cześć, witajcie. E, Gdzie jesteśmy dzisiaj? E, Wykorzystując weekend i w miarę fajną pogodę, e, wybrałam się w okolice Utrechtu. E, Na pewno zwiedzimy Fort Vechten, taką fajną lokację, w której właśnie jesteśmy. A jestem tutaj też dzięki uprzejmości lokalnego przewodnika, którego pewnie znacie z ich kanału, czyli z Dorendą z kanału.
Tam, gdzie nogi poniosą. Ale ja jestem takim przewodnikiem, że tutaj też jeszcze nigdy nie byłam, więc nie wiem, co znajdziemy. znajdziemy.
Okej, to będziemy się uczyły razem w takim razie.
Tak.
No, a jak widzicie, to jest bardzo blisko autostrady A dwanaście przy Utrechcie. Jest to fragment Waterlinii, forty Waterlinii, czyli zabudowań z umocnień na wodzie z czasów Wielkiej Wojny?
Prawie. Yy, chyba nie, chyba pójść, chyba z osiemnastego, siedemnastego, osiemnastego wieku jakoś tak.
osiemdziesięcioletniej, z tego co pamiętam? A, mhm.
I tylko nie na wodzie, tylko wodą.
Mhm. A no tak, no widzisz.
Bo można było zalać różne tereny, żeby chronić yy, przed inwazją.
O widzisz, no i to jest właśnie przydatność i e, współpraca lokalnego przewodnika. E, na tą chwilę Wam dziękujemy i wejdziemy jeszcze. E, natomiast zobaczcie, jakie fajne jest wejście. E, prawdopodobnie właśnie Dorenda zauważyła, że no to musiało być jakoś zamykane. E, mogło być jakoś zamykane, żeby kto, nikt się nie przedostał, więc prawdopodobnie było tu coś na przykład zrzucone z góry. Chociaż kto wie.
Tak. Albo, albo to jest nowe wejście po prostu. Przekopali.
Albo rzeczywiście tak też może być. Ale zobaczcie, ogrodzony teren wokół i wokół wie, część zabudowań. To w którym kierunku? <laughs> O, e, jeśli chcecie, można z tego co czytałam ustalić sobie indywidualną grupę zwiedzania z przewodnikiem. E, jest to możliwe od czterech osób bodajże i po cztery i pół euro od osoby, czyli dość przyzwoite pieniądze, e, nawet na polskie warunki, bo często ludzie porównują. E, także w tym momencie zobaczcie, możecie sobie z przewodnikiem całość obejść, a tutaj jest taki mały plan sytuacyjny.
Jesteśmy, przyszli, przyszłyśmy tutaj, teraz jesteśmy tutaj, a idziemy chyba, chyba tak tutaj, tak mi się wydaje.
Mhm. Hmm, gdzie? Tak, chyba tak, nie? No, chyba tak pójdziemy.
I jeszcze jest Castellum tu, więc to trzeba dalej tak.
E, tak. No dobra, to idźmy dalej. No i zdobywamy, drodzy moi, port, fort obronny.
Podobno kto zdobył najwyższy punkt, miał wygrane, nie? <laughs>
Najwyższy punkt jaki?
Najwyższy punkt, kto osiągnął, ten osiągnął zwycięstwo. <laughs> O! A, czyli to jest chyba ten fort główny.
To albo to.
Dokładnie, tam. Chociaż zdaje mi się, że tu, bo zobacz, tu jest centralnie odgrodzone, fosa, e, działka, e, punkty strzelnicze.
No.
A tu może stajnie i jeszcze, no właśnie, mogło, e, mogłyśmy mapę jakąś wziąć.
Możliwe, ale ten jest większy. To wszystko razem pewnie jest fort, bo tam dookoła jest większa fosa jeszcze.
Okej.
Po prostu jest kilka budynków.
A, tu jest, tu mamy zamknięte.
Ale tam nie wejdziemy.
Dobra.
Na najwyższy punkt nie wejdziemy.
Nie. Nie zdobędziemy.
Niestety.
<laughs>
Chudka jest.
Ale zobaczcie, jak sobie można fajnie połazić. A w tle w sumie, zobaczcie, widać Utrecht. Jakby nie patrzeć.
Tak.
Nie będziemy co prawda zbliżeń żadnych robić, ale w tle jest widoczny już Utrecht, także bardzo blisko.
No.
Zejdziemy. Eee, zejdziemy. Co? Bo jak nie my, to kto? <laughs> Eee, a może jednak nie.
Tak? Na pewno? To może być ślisko.
<laughs> Może jednak idziemy tą drogą. <laughs> Eee, Okej. Pokonały. Prawie. Tu już jest niżej. Eee.
Czy tu jest lepiej?
Słuchajcie, damy radę tędy zejść, jak myślicie?
<laughs> Chyba nie.
Podzielcie się w komentarzu.
E, liny wziąłeś? Nie.
<laughs> To idziemy z powrotem.
Raczej trzeba się cofnąć.
No i słuchajcie, tak się łazi po nieznanych terenach.
To po co zrobili tu schodki, jeśli nigdzie się nie dochodzi?
No. No i słuchajcie, tak się łazi po nieznanych terenach. Więc słuchajcie, mamy to.
Jak nie jedną, jak nie oknem, jak nie drzwiami, to oknem, nie, Dorenda?
Jak nie co?
Jak nie drzwiami, to oknem.
Tak.
<laughs> Słuchajcie, kto powie nam, co to jest? Jakiś pal wysokościowy wody do stu trzydziestu pięciu, czyli chyba metr trzydzieści pięć. No ale zobaczcie, to raczej jest powyżej, więc to raczej nie będzie pal.
Czy po prostu do mierzenia, ile wzrostu ma dziecko?
Przynajmniej nie z czasów...
Nie, bo to jest od, od, tego, od tego poziomu, gdzie stoimy, więc
Ach, no tak. Tak, poziom dziecka.
nie wiem, co to za poziom.
Może była, <laughs> może była jakaś atrakcja, gdzie wysokość dziecka była limitowana. Eee, <laughs> powyżej jakiego wzrostu dziecko nieprzycięte <laughs> mogło się pojawić.
Może.
Eee, kto wie. No niemniej, zobaczcie ten fort od dolnej części. No. Szkoda, że nie ma z nami Maćka, nie?
No.
Niestety musi pracować.
Tak.
Ale no kto nam powie?
Co one tak stoją w środku niczego?
No właśnie.
<laughs>
Nie, to chyba rzeczywiście wygląda na jakieś drzwi, nie?
No.
Ale skąd?
Tak wygląda, ale z tą konstrukcją całą, nie wiem.
Bo czekaj, zobaczmy. A nie, to jest tylko budowniczy e, z Nieuwegein.
Może...
Czyli tu na pewno nie.
Hmm. Nie wiem, co to jest takiego.
Ale zobaczcie. Na tym chyba jakiś stary kanon był osadzony, nie? Na tej, na tym podwoziu.
No. Może...
Mm, tu jakaś prowadnica?
No.
Nie, no tu nie ma żadnego mocowania, słuchajcie.
Nie.
To jest kolejne wejście do jednego z zabudowań.
Może tylko można było się chować za tymi drzwiami. Nie wiem. <laughs>
No tak, ale z reguły jak miałaś obronne funkcje, to raczej byłoby jeszcze miejsce na jakiś karabin albo coś, nie? Po drodze.
No, poza tym to jest, te deski są trochę za cienkie.
O.
Może to jest sztuka.
Albo. No właśnie. E, jakiś e, Heis and Zone, e, czyli jakiś pan czy pani Hejs z synami sobie coś takiego postawili, jak widać.
Waterbouw. To jest waterbouw kropka com, czyli to jest coś związane z wodą.
Z wodą.
Może stawili to tutaj w fosie, czy coś stawiali.
Hmm. Nie wiem, może? No. O, zobaczcie. E, kto staje na warcie? Dorenda.
A ty możesz stanąć.
Dobra. Na warcie stań? <laughs>
Mogę wejść?
Nie. E, nie.
Dobrze, to idziemy.
Królowej nie ma. <laughs> Słuchajcie, co, wchodzimy? Czy nie wchodzimy, jak myślicie?
Myślę, że nie wchodzimy, bo jest kłódka na drzwiach.
Halo?
No tak, tu jak widzicie jest zamknięte, natomiast do muzeum oczywiście jeszcze wejdziemy, bo jest Muzeum Waterlinie też tutaj zostawione. A na razie idźmy sobie dalej, bo jest jeszcze na co popatrzeć z tego co widać. Jesteśmy na razie na jednej części. A oprócz tego jest tu jeszcze jedna atrakcja, do której później przejdziemy i pewnie jakąś krótką osobną wstawkę zrobimy. Ewentualnie jak okaże się dużą atrakcją, to zrzucimy to na drugi film. Mhm. Rzeczywiście, druga wojna światowa, barak oficerski, zbudowany z cegieł pochodzących z pierwszej wojny. Jeśli dobrze zrozumiałem.
Pierwsze, pierwsza cegła położona w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przed wojną.
E... A, dokładnie, tak.
Jak była mobilizacja.
Czyli tu byli sobie oficerowie, reszta sobie e, z kuniami i z, ewentualnie z samochodami siedziała dalej, a w forcie mieli coś. Kto nam powie?
Zagadka.
Kto rozwiąże tą zagadkę?
Koszyk z jabłkami i świnka razy trzy centy równa się ile centów?
Hm. Okej, policzmy koszt jabłka. <laughs>
<laughs> Tak, i świnki. Przynajmniej głowy.
Tak. A mocowania kanonów, wzgórza kanonowe. Zobaczcie, jakie małe maszynki tu stały. Takie małe cudeńko.
I na mapie pokazują, w którą stronę mogli strzelać.
Dokładnie, zobaczcie.
Jakimi armatami.
E, rozmieszczenie i w jakim kierunku rzeczywiście była obronna część. No, tak jak rzeczywiście Dorenda mówi.
Czyli w tę stronę dosyć słabo.
I wielkości, zobaczcie.
<laughs>
Kanon piętnastocentymetrowy. E, tu.
Kanon piętnastocentymetrowy? Takie krótkie?
C M. C M.
<laughs>
C M jest... Hmm.
Nie wiem.
No nie, no chyba nie, no bo skoro maksymalny zasięg był osiem i pół kilometra, to raczej nie.
Ale no, no nie.
<laughs> A,
Może to M jest coś innego, bo to dość duże M.
tak, pewnie tak. E, Hautwisser. Okej. A, czyli obrotowe e, zapory to. Hautwisser.
Nie wiem, Haubitzer. Nie znam tego.
E, tak by to wyglądało, zobacz.
No nie, to z różnych miejsc. To jedno jest z, tej, z tego miejsca, drugie z tego miejsca.
E, ale Hautwisser, zobacz, jakby zmieniały kierunki. Jakby tu było obrotowe.
No nie, bo po prostu tutaj stoi i to stoi. I tu stoi, i tu, i tu, i tu, i tu.
A, a widzisz.
W różnych miejscach.
Mhm. Okej. Fajny temat. O, kto, kto leci w kosmos, słuchajcie. Elon podstawił e, statek. <laughs>
Kosmiczne.
Eee, chyba to będzie to e, castellum.
Ale ja myślałam, że to jest tam.
Ha, zaraz zobaczymy.
To powinno być tam.
No. A, no właśnie. Zobaczcie, tu jest to mocowanie działa. Tak, to wygląda na mocowanie, nie?
Albo jakiś bunkier, nie wiem.
Bunkier.
Coś tam jest na obrazku.
Tak, do broni, rzeczywiście.
Kupelkazemat.
Zobaczcie, jak to wyglądało. czternaście centymetrów stali. <laughs> Okej. A, wyrzutnik granatów. piętnaście do dwudziestu jeden centymetrów.
A, okej. Okay. <laughs> Tak, to, to ma sens, że to jest rozmiar granatów.
Okej.
<laughs>
Ale do, dobra wyrzutnia, zobacz, czterysta pięćdziesiąt strzałów na minutę.
No.
O, to musiało już nowoczesne.
Tak.
A, trzydziesty dziewiąty rok rzeczywiście. To już mogły być tego typu nowoczesne uzbrojenia.
Tak.
<laughs> Zobaczcie, jaki sobie punkt widokowy stąd mieli. Obronny. Rzeczywiście mogli się skutecznie tutaj bronić.
No.
O, tu jest woda. Dobra. Okej.
<laughs>
Dobra. To się wytnie.
Mocniej.
To się wytnie.
<laughs>
Zobaczcie, jesteśmy sobie w e, zachowaniu leśnym, tak?
Tu jest linia.
To przeczytam, Staatsbosbeheer.
Tak, tak.
E, zachowaniu leśnym na zabudowaniach waterlinii i tutaj macie przedstawione e, całe zabudowania, wszystkie forty e, na tej linii.
Tak, no i całą linię.
E, powiem wam tak, Loewenstein już widziałam.
To są, to są tereny, które można zalać. Tu jest chorychem, jak, jakby się tutaj płynęło tą rzeką, to by się dopłynęło do morza.
Mhm.
I tu mamy Utrecht, idziemy na północ. No a tutaj dochodzimy do następnego morza, który już nie jest morzem, o której, którym przed chwilą my jesteśmy tutaj gdzieś koło Utrechtu.
Mm, dokładnie. <laughs> Eee, Vechten, tak, tu jesteśmy.
Fort bij Vechten tu.